Czy kiedykolwiek widzieliście, jak zwierzaki proszą ludzi o pomoc? Ludzie często ratują zwierzęta, ale czy one same potrafią o to prosić? A jeśli tak, to w jaki sposób? W dzisiejszym odcinku pokażemy wam niezwykłe chwile, które na szczęście udało się nagrać. Wyobraźcie sobie, że wybrawszy się w morski rejs, nagle widzicie ogromnego rekina ścigającego żółwia. Co robicie w takiej chwili? Pewnie chwytacie komórkę i zaczynacie nagrywać ciekawą scenę. Jednak ci żeglarze, widząc jak rozpaczliwie żółw walczy o własne życie, postanowili mu pomóc. A gdy drapieżnik na chwilę odpuścił i pozostał w tyle za swoją ofiarą, mężczyźni wciągnęli biedaka na pokład i pozwolili mu trochę posiedzieć na pokładzie. To wystarczyło, by żółw odzyskał siły i ruszył dalej. Na następnym filmie widać, jak pewien mężczyzna jednym ruchem zdejmuje sieć rybacką z wielkiego wieloryba. Ten ogromny ssak zdawał się wiedzieć, gdzie szukać ratunku i specjalnie podpłynął do łodzi. Nie każdy zdecydowałby się zbliżyć do takiego giganta. A tu widzimy człowieka ratującego rekina. Drapieżnikowi nie udało się odpłynąć za pierwszym razem, ale w końcu wszystko zakończyło się sukcesem. A na tym filmiku życzliwi ludzie uratowali orła przed śmiercią z pragnienia, podając mu wodę prosto z butelki. Kierowcy zauważyli piskle na poboczu autostrady, które wcale nie bało się ludzi, wręcz przeciwnie. Młodzieniec pił łapczywie i zapoznał się z całą grupą. Wiele osób kocha wiewiórki, są urocze, ale statystyki nie są wesołe, gdyż 3/4 młodych nie dożywa roku. Ta wiewiórka zaplątała się w linę, po prostu leżała bezradnie na ziemi i prosiła o pomoc. Na szczęście znaleźli ją dwaj mężczyźni. Uwolnili malucha za pomocą nożyczek. Wiewiórka z wdzięczności wcale nie chciała odejść, gdy ludzie próbowali wypuścić ją na wolność. W pewnej chwili zniknęła w zielonej gęstwinie, po czym jednak wróciła do kieszeni. Panowie postanowili zabrać wiewiórkę do domu. Zbudowali jej klatkę z karuzelą oraz tor przeszkód, a wiewiórka mieszkała z nimi do następnej wiosny. Szczeniak zaplątał się w markizę. Skamlał i piszczał, aż wreszcie podszedł do niego policjant i złapał tkaninę. Udało mu się kawałek oderwać i uwolnić biedaka, który natychmiast stanął na tylnych łapach i przytulił się do swojego wybawcy.
Mężczyzna zauważył głodnego wilka i bez wahania go nakarmił. Dzikie zwierzę wcale się go nie bało. Popatrzcie tylko, jak blisko człowieka podeszło. Wiadomo, że wilki wykazują wysoką inteligencję, potrafią nawiązywać więź z ludźmi, a nawet mogą im zaufać. Po pożegnaniu kierowca chciał jechać dalej, ale wilk stanął mu na drodze. Mężczyzna nie miał już bekonu, tylko chleb, więc dał mu też i to. Wilk gonił mężczyznę jeszcze przez kilka minut. Być może z wdzięczności za to, że został nakarmiony, a może był po prostu głodny i prosił o więcej jedzenia. Puchaty miś utknął w pułapce. Cały był obolały i wystraszony. Na szczęście ludzie pospieszyli małemu z pomocą. Udało się uwolnić malucha, a ten radośnie pobiegł szukać mamy. Taką przynajmniej mamy nadzieję. Ekipa ratunkowa przybyła na ratunek krowie, której głowa utkwiła między drzewami. Ale to nie koniec kłopotów. Zwierzę nie mogło uciec, a tuż obok czaiły się chętne do wykorzystania okazji byki. Ratownicy odganiali je potężnym strumieniem wody z armatek. W tym czasie ludziom udało się rozchylić złączone drzewa i uwolnić szyję zwierzęcia. Spragniony lampart tak skwapliwie szukał wody na gorącej pustyni w Rajasthanie w Indiach, że głowa utknęła mu w blaszanym naczyniu. W takim położeniu zastali go ludzie. Co zaskakujące, lampart nie wpadł w panikę ani nie próbował uciec, lecz cierpliwie czekał na oswobodzenie. Aby uratować drapieżnika, ratownicy musieli podać mu środki nasenne. Ten mężczyzna wspina się na latarnię uliczną, aby uratować zaplątanego gołębia. Na tym filmiku 4 orki ugrzęzły w lodzie, w tym dwie z nich w niedostępnych miejscach. Lód złapał je w pułapkę, zaciskając zwierzęta niczym w kleszczach, a te zaczęły wzywać pomocy. Zadaniem ratowników, nurków i wolontariuszy było przenoszenie bloków lodu tak, aby orki nie uległy poparzeniu lodem. Zwierzęta polewano wodą morską i obracano, aby się nie podusiły. Dlatego ekipa ratunkowa próbowała nawiązać z nimi kontakt słowny. Ludzie przemawiali do orek, podtrzymywali je na duchu i uspokajali biedne stworzenia. Tutaj widzimy ranne 6-metrowe zwierzę, które spokojnie wykonuje polecenia ludzi i nie wykazuje agresji oraz pozwala ratownikom robić to, co konieczne. Po badaniu lekarskim zwierzę szybko podążyło w ślad za innymi orkami.
Joshua Eccles akurat nurkował, gdy natknął się na żarłacza żółtego, który pływał tam i z powrotem, trącając mężczyznę nosem. Zwierzę zachowywało się tak, jakby chciało dać do zrozumienia, że coś mu dolega. Nurek przyjrzał się rekinowi uważniej i zauważył, że coś utkwiło mu w brzuchu. Okazało się, że był to duży, zardzewiały hak. Mężczyzna musiał użyć siły, aby usunąć niebezpieczny przedmiot. Joshua powiedział, że rana szybko się zagoi. Ten ogromny, bezbronny rekin wielorybi zaplątał się w linę. Na nagraniu widać, jak spokojnie czekał, aż nurek ją przetnie. Oswobodzony rekin mógł już śmiało odpłynąć. A gdzie gwarancja, że nie wpadnie w kolejne kłopoty? Rekiny wielorybie to rzadkie zwierzęta. Ich liczba spada w ostatnich latach z powodu nielegalnych polowań. Na tym filmiku widać, jak rybak usuwa muszle z biednego małego żółwia. Popatrzcie sami, żółw pokryty jest muszlami, można by rzec od stóp do głów. Małże pokrywają nie tylko jego grzbiet, ale także brzuch i głowę. Ci nieproszeni goście są częstymi towarzyszami żółwi. Skorupiaki wykorzystują te gady jako darmowe podłoże, ponieważ same rosną w stałym strumieniu wody. Jeśli na żółwiu osiądzie zbyt dużo muszli, może to powodować u niego dyskomfort, a nawet prowadzić do rozwoju infekcji. Amerykańskiego orła łysego, któremu nadano imię Beauty, znaleziono w stanie agonalnym. Biedakowi brakowało górnej części dzioba. Zespół ekspertów postanowił przywrócić ptakowi dziób i stworzył jedyną w swoim rodzaju protezę. Dziób orła nie jest jednorodny, ma wypustki i wgłębienia, a anatomicznie składa się z różnych fragmentów. Wyobraźcie sobie, że stworzenie protezy 3D zajęło kilka miesięcy. Wydrukowany nylonowy dziób przytwierdzono ptakowi ręcznie, a sama operacja zajęła kilka godzin. Historia skończyła się dobrze. Beauty wróciła do woliery i mogła samodzielnie pić wodę. Kiedy wielki biały rekin zaatakował surfera Todda Andrisa na Oceanie Spokojnym, raniąc mu plecy i prawą nogę, całe stado delfinów butlonosych utworzyło ochronny pierścień wokół surfera. Powoli, ale bezpiecznie, grupa ratowników morskich i ofiara dotarli do brzegu, gdzie amator sportów wodnych otrzymał fachową pomoc medyczną. Todd sądzi, że bez pomocy delfinów rekin rozerwałby go na strzępy. Jakie to wspaniałe, gdy ludzie żyją w zgodzie ze zwierzętami i zawsze są gotowi pomagać sobie nawzajem. Oczywiście nie zawsze tak jest, ale miejmy nadzieję, że w naszym świecie dobro zwycięży zło. I to wszystko na dziś. Piszcie swoje opinie na temat dzisiejszego odcinka w komentarzach pod filmem. Łapki w górę i nie zapomnijcie podzielić się filmem ze znajomymi. Do zobaczenia wkrótce.